Możesz komuś co innego i to takie wychodzą później nieporozumienia.
No jak może u mnie być co innego?
No wychodzą nieporozumienia, bo jak się napisze w protokole, to to jest święte, a tam jest wszystko od A do Z napisane, że ja se tam nie wiadomo co kichnę, czy se piernę, czy co. Tu jest ważne napisane.
No protokół jest protokołem, ale...
No jest protokołem, no to mi powiedz, to nic, jeśli radni zagłosują, że trzeba.
Ale co pan, panie sołtysie, miesza, co radni mają do głosowania? Przecież to jest jawne, co mi pan zabroni i pan będzie konstytucję łamał, no co pan...
A na co ci to jest potrzebne? No powiedz mi.
A kiedyś na przykład pokazałem panu, jaka była dyskusja na temat przeznaczenia koła, mówiliście tak, odtworzyłem wam jak było powiedziane i koniec.
Co? No jak było? No widzisz, ale czego swoje nie przetworzysz?
No, no i nie mieliście racji.
To, co mówiłem wcześniej, to, co mówiłem wcześniej, no to otwórz wszystko to, co było po kolei.
A co swoje? A co? No a co? Wszystko, ale wszystko było. Ale co?
Wszystko.
No to będziemy słuchać kilkanaście godzin?
No to właśnie będziemy słuchać.
A no, opowiada pan głupoty. No co pan chce, to panu odtworzę.
No, to nie głupoty. Otworzysz nie wiadomo co, bo ci ktoś kurwa powiedział, że nagrywać i więcej nic.
Kto mi kazał nagrywać? No, kazał mi nagrywać ktoś. Nie wiem, kto mi kazał nagrywać.
Tam masz wieszak, może sobie kurteczkę powiesić. Nagrywanie tam zostaw w kieszeni, nie nagrywaj tu nas.
No nie nagrywam.
Chyba że zapomina, co się mówi na zebraniu swoich tam, wiesz,
Ja ci mogę powtórzyć w pierwszej chwili wszystko.
swoich myśli.
To dzięki Bogu
Złe.
jeszcze nie szwankuje pamięć. No to dobrze.
No jeszcze jest pamięć. Jest złe.
No dobrze.
Przy młodych lat ci wszystko powiem. Nie jeszcze.
Poza zebraniem powiesz słowo złe, to już będziesz nagrany już.
Jak?
Powiesz poza zebraniem złe słowo, to będziesz nagrany. Dowód będzie przeciw tobie.
Czas.
Pilnuję twojego miejsca.
Bardzo dobrze.
Bo już goście tu, już drugi chciał ci zająć miejsce.
Pijesz tam.
Ja się dlaczego nie był na zebraniu strażackim?
Weź.
Niech stoi.
Weź to stąd.
No byłem zaproszony.
Miałem zaproszenie, tylko wtedy coś mi wypadło, wiesz?
Weź to stąd.
Jak ci wypadło? Sobota ci wypadła na wieczór.
Mariusz, weź to stąd, bo działamy to na nerwy.
Proszę?
Sobota na wieczór.
No.
No bo grafik przełożył taki.
Chyba coś, kurde, jakoś imprezę, nie pamiętam już teraz, co będę śmieszny.
No gdzie jest więcej? Mariusz, naprawdę schowaj to.
Do szóstej jest...
No nie będę chował, no zawsze nagrywałem, to czego mam nie nagrywać?
Schowaj to.
Niech sobie nagrywa, bo on nie pamięta, co się mówi na zebraniu.
Nie będę chował.
Słuchaj.
To niech powie, że nie
I ja mówię, żeby to schować.
No.
Panie Marianie, nie będziemy nic chować,
Schowaj to jeszcze raz.
Będziemy to chować, nie będziemy tego nagrywać.
będziemy to nagrywać i nie będziemy...
Nie, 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 bo jeden nie będzie decydował o wszystkim.
Schowaj to.
No prawo decyduje, nie jeden.
Schowaj to.
A po zebraniu poczekaj, ja ci podziękuję, co ci dzieci podziękują z Woli Sędzianowic.
Mariusz, schowaj to.
Słyszysz? Ja ci po zebraniu
Wyłącz to i schowaj.
Dobrze.
podziękuję, co ci dzieci podziękują w gminie. Coś zrobił.
Dobrze.
Jakiegoś państwu narobił.
Dobrze.
Schowaj to, jeszcze raz ci mówię.
Tym małym dzieciom tam.
Jak miałeś honor i ambicje nawet to zrobić tym małym dzieciom.
O czym pan mówi? Coś pan usłyszał i pan jakiś honor.
No nie, nie słyszę, bo podpisy zbierali i wiedzą, coś zrobił.
No dobrze, że wiedzą.
I teraz ci dzieci podziękują w tym, jak będzie w gminie, te będzie mieć sesję, to będzie przeproszone, przyjadą te dzieci, przybiorą się odpowiedzi takie podziękowanie. I wtedy jak nagle, żebyś to puścił, co puścił.
Puszczę, spokojnie, puszczę.
Tym małym dzieciom tak potrafił zabrać autobus.
Ale to słuchaj, to w internecie tego nie będzie. W internecie będzie to co...
Będzie.
Mariusz, jeszcze raz ci mówię,
No nie schowam, panie Marianie, no nie naciskajcie na mnie, bo trzeba chować.
słuchaj, słuchaj, jak mnie wkurzysz, wezmę to pierdolnę o ścianę.
To
Jak Boga kocham.
I świadków nie będzie.
panie.
Witam, witam bardzo, witam.
O, pan Jącek.
Podejmiemy uchwałę zaraz, czy może nagrywać, czy nie.
A to...
A tak uspokój się już. Siedzi ty cicho, pierdolisz.
Weź to wyłącz.
Panie Marianie, nie wyłączaj, niech pan przestanie, niech się pan nie denerwuje. Jak to panu działa, to odłożymy to spokojnie z daleka.
Słuchaj. Weź to wyłącz, bo kurwa działo na mnie, otworzę okno i wypierdolę przez
Panie Marianie, niech pan się nie denerwuje, w takiej porządnej firmie pan jest. Proszę panów, ja tylko 5 minut zajmę.